Wszechświat jest zawsze w niebezpieczeństwie. Dzieją się złe rzeczy. Tak jak zdarzają się dobre.
Musimy ocalić Eternię. Nie stać nas na porażkę.
Jakąkolwiek decyzję podejmiesz, He-Manie, wierzę, że będzie tą właściwą.
Te węże są zagrożeniem dla całej Eterni.
Sigil reaktywuje te zombiaki szybciej niż możemy je powalić. Skoro posępny czerep musiał sięgnąć po chaos, by pokonać węże, czy to oznacza, że my również?
Król Posępny Czerep dokonał rzeczy niewybaczalnej, korzystając z chaosu.
Próbował ocalić Eternię. Widać uznał, że nie ma wyboru.
Zawsze jest jakiś wybór, mój synu.
Czy rozważaliśmy przyciśnięcie furii w tej sprawie?
I nie będziemy tego robić.
Sama o sobie decyduję!
W najgorszym razie znajdziecie sposób, jak dotrzeć do Kras, a to pomoże nam rozgryźć plan Szkieletora.
Może odkręcimy to, co się stało i przeciągniemy ją z powrotem na naszą stronę.
Naprawdę myślisz, że to takie proste?
Mam oddać ją złu?
Przez tysiąclecia prawdziwa potęga posępnego czerepu, chaos, była ukrywana przed wami, a ja, Szkieletor, z wielką chęcią się nią podzielę.
To, że niezależnie od tego, jak wielką władzą dysponujesz, nie wszystko można załatwić, przekładając dźwignię.
Zdolność przywoływania wielkiej mocy nie czyni cię silnym. Bo siłą jest wiedza, kiedy trzeba jej użyć i kiedy należy odpuścić.
Zajmij miejsce, mała. Przedstawienie właśnie się rozpoczyna.
Władcy! Wszyscy razem!
Mocy przybywaj! No weź, jesteśmy władcami wszechświata. Co się może stać?
Nie lękajcie się, władcy, ponieważ powróciłam.